To jest Monika Ertl, mścicielka Che. Monika była ulubioną córką czołowego niemieckiego nazisty, która stała się rewolucyjną socjalistką i zabiła jednego z katów Che Guevary. Dorastała wśród wielu innych nazistowskich rodzin, które osiedliły się w Boliwii, takich jak słynny Klaus Barbie, o którym możesz dowiedzieć się więcej w tym wideo. W 1979 roku Monika zerwała radykalnie ze swoją nazistowską rodziną. Rozwiodła się ze swoim bogatym boliwijskim mężem i dołączyła do partyzantki Che Guevary, ELN, Ejército de Liberación Nacional. Dołączyła do ELN 2 lata po tym, jak Che został zamordowany tutaj, w Boliwii, w zabójstwie najprawdopodobniej zorganizowanym przez kumpla jej ojca, Klausa Barbiego. W partyzantce nadano jej nom de guerre. Emilia, co w Quechua i Aymara oznacza młoda dziewczyna, wkrótce zaangażowała się romantycznie z następcą Che, Inti Heredon, który również wkrótce zostanie stracony. Jednym z mężczyzn zaangażowanych w zabójstwa zarówno Alaby i towarzysza Peredo, jak i Che był Gilberto, znany jako Toto Quintanilla. Monika postanowiła użyć niemieckiego paszportu, aby pomścić ich śmierć. W 1951 roku Quintanilla pracował w boliwijskim konsulacie w Hawanie. Hamburg. Monika poleciała do Niemiec i umówiła się na wizytę wizową z samym Quintanillą. Po wejściu do jego biura wyciągnęła pistolet, trzykrotnie strzeliła mu w klatkę piersiową i zgłosiła się na policję. Co ważne, ślady po kulach utworzyły kształt litery V.
Niektórzy mówią, że to kiepski tekst na podryw.
Policja znalazła przy ciele Quintanilli notatkę z napisem „Zwycięstwo albo śmierć”, co było hasłem ELN. Uciekła z powrotem do Boliwii, ale zostawiła za sobą pistolet, torebkę, szalik i okulary. Oto policyjne zdjęcia tych przedmiotów. Jednakże, nie skończywszy mścić się za śmierć swoich towarzyszy, wkrótce zaczęła planować porwanie Klausa Barbie, często uważanego za pupila Quintanilli. Ale w maju 1973 roku, w wieku 35 lat, Monika została wciągnięta w zasadzkę, stracona i jej ciało pozostawiono w nieznanym miejscu.
Co za życie.